Po raz siedemnasty już w gminie Bełchatów nagrodzono najlepszych sportowców. Podczas uroczystej gali, która miała miejsce w Gminnym Centrum Kultury w Zdzieszulicach, wręczono puchary oraz nagrody rzeczowe.
Witam grono pedagogiczne, witam sportowców i witam wszystkich tutaj przybyłych gości. siedemnasty plebiscyt sportowy gminy Bełchatów uważam za otwarty.
Najmłodszą kategorię stanowili uczniowie szkół podstawowych. Na trzecim miejscu uplasował się Fabian Rudnicki z Łękawy. Druga była Weronika Pajkert, także z Łękawy, a zwyciężyła Aniela Lis z Kurnosa. Wśród gimnazjalistów podium należało do dziewczyn. Trzecia pozycja przypadła w udziale Weronice Paulińskiej z Łękawy, druga Sylwii Surgut z Dobrzelowa, a pierwsza Idzie Lis z Kurnosa. Odkryciem roku uznano tenisistów stołowych ze szkoły podstawowej w Janowie, Tomasza Marka oraz Adriana Rejmicza. W sporcie wyczynowym trzecie miejsce zajął Karol Stróż z Kurnosa, druga była Karolina Fischer również z Kurnosa, a pierwsza pływaczka Monika Szymańska. W tej kategorii były również dwa wyróżnienia dla Łukasza Bakalarczyka oraz Kamila Sadeckiego. Obaj są z Dobiecina. W sporcie masowym na trzecim miejscu sklasyfikowano Dorotę Kurowską z Janowa, na drugim Rafała Marka ze Zdzieszulic, a wygrała Katarzyna Golik-Zielińska z Łękawy. Organizatorzy wyróżnili także najlepsze ogniwa L Z S. Podium wygląda następująco. Na trzecim miejscu Postękalice, na drugim Łękawa, a zwyciężył Janów.
Ten nasz sport właśnie dzięki tym emocjom i, i takim właśnie spotkaniom niczym się nie różni od tego sportu z najwyższej półki, sportu wielkiego wyczynowego. I jak powiedziałem, największe emocje są już za nami, znamy wszystkich nagrodzonych, znamy wszystkich zwycięzców. Chcę tutaj złożyć w imieniu Rady Gminy serdeczne gratulacje i myślę, że najbliższe lata będą również latami z pasmem samych i jeszcze lepszych wyników.
Ten szczególny wieczór uświetnił swoim występem Paweł Bauer z Gminnego Centrum Kultury.
Nie widzę. Piękne oczy, które kuszą codziennie za ten uśmiech. Zrobię wszystko, co chcesz, mógłbym patrzeć na nią każdego dnia, tak bez końca. Dlatego ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno, Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej, ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Kolejna próba. Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej, ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej, ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da.
Wszystkim nagrodzonym sportowcom należą się wielkie brawa, no i życzymy nie mniejszych sukcesów w tym roku.